Dzień dobry. Apetyty na nowy sezon olbrzymie. Grządki przekopane, nasiona wysiane, zamówienia złożone, szpadel naostrzony. Kim jesteśmy?
Ogrodnikami!
Co chcemy zrobić?
Posadzić wszystkie roślinki!
A gleba przygotowana?
Nie!
I ten temat dzisiaj gruntownie zgłębimy. Z czego składa się gleba? Jak ocenić ziemię, którą mamy w ogrodzie i jak z nią pracować, żeby żyła i rodziła dobre plony? Jak badać odczyn? Jakie makro i mikroelementy uzupełniać? Co to jest bufor sorpcyjny? Torf czy kompost? Jakie nawozy i jakie stymulatory stosować? Po co i czym ściółkować? Dziś to na wiedzy w pigułce, a więc chwyćcie za kawę i zaczynamy. Grunt to gleba. Materiał dla ogrodników hobbystów. Będą uproszczenia. Skład gleby. Gleba składa się z frakcji mineralnej, frakcji organicznej, próchnica i organizmów żywych. Frakcja mineralna to rozkruszona skała, przeobrażona w czasie pod wpływem klimatu, erozji, organizmów żywych, człowieka, etc. Pod względem granometrycznym może być gruba, żwiry piachy, drobna, pyły lub mikroskopijnie drobna, ił, glina. W Polsce gleby są bardzo zróżnicowane ze względu na pochodzenie polodowcowe. Skutkiem tego, w uproszczeniu, gleby dzieli się na lekkie piaszczyste, średnie gliniaste, pyłowe i ciężkie, najzwięźlejsze. Lekkie lub ciężkie pod wpływem wzruszania i pod względem zatrzymywania wody. Ale to jeszcze nie mówi, czy są żyzne. Woda wpływa na sorpcję i na podawanie roślinom składników odżywczych, ale też na ich wymywanie. Gleba to też część organiczna, głównie humus, czyli próchnica. To wszystkie cząstki organiczne rozkładane poprzez procesy chemiczne i organizmy glebowe. Próchnica jest w ciągłym obiegu. Jest rozkładana na składniki mineralne, przyswajalne dla roślin i potrzebuje stałego uzupełniania części roślinnych. Resztki pożniwne, poplon, odpadki, wypielone chwasty, zrębki, chrust, trociny, obornik, kora, muł ze stawu, opadłe liście i igły, a nawet cząstki zwierzęce jak mączka rogowa, wełna i inne są źródłem próchnicy.
Nie zapomnijmy, że część mineralna również się rozkłada, eroduje i uwalnia składniki mineralne wpływające na rozwój roślin. To nie wszystko. Gleba to też żywe mikroorganizmy. Proces zamiany cząstek roślinnych na próchnicę postępuje przy ich udziale i dzięki nim. Wiele zabiegów ogrodniczych ma wspierać rozwój tych mikroorganizmów, a przede wszystkim im nie szkodzić. Stosunek różnych składników w glebie można zbadać testem podłoży ogrodniczych, który można zlecić za niewielką opłatą w Okręgowej Stacji Rolniczo-Chemicznej. Można też samodzielnie wykonać test NPK z zestawem Zrób to sam, jak też, co najprostsze, zbadać sobie odczyn gleby płynem Heliga. Po co badać odczyn? Żeby przekonać się, czy nasza gleba ma odpowiednie warunki do uprawy, którą w niej prowadzimy lub planujemy. Odczyn kwaśny od 3,5 do 6,5. Odczyn obojętny od 6,5 do 7,2. Odczyn zasadowy powyżej 7,2. Różne składniki nawozów są pobierane przez rośliny dopiero wówczas, kiedy odczyn jest odpowiednio wysoki. Większość gleb uprawnych w Polsce, około 2/3, wymaga odkwaszania. Co istotne, nawozy mineralne obniżają odczyn gleby. Nie dotyczy to obornika. Obornik ma pH około 6 i 8. Gleby o odczynie powyżej 6 sprzyjają rozwojowi pożytecznych mikroorganizmów, np. bakterii pozwalających roślinom motylkowym przyswajać azot z powietrza. Warto odkwaszać glebę też po to, aby poprawić przyswajalność składników odżywczych. Oczywiście nie należy tego robić równocześnie z nawożeniem azotem. Powinno się zachować odstęp przynajmniej 6 tygodni pomiędzy wapnowaniem a nawożeniem. Odkwaszanie należy wykonać w terminie od późnej jesieni do wiosny. Używa się w tym celu wapna pod kilkoma postaciami. Wapno palone, inaczej tlenkowe, jest agresywne i stosuje się je na gleby ciężkie, gliniaste. Wapno kredowe lub dolomitowe stosujemy na gleby lekkie. Jego działanie jest rozłożone w czasie. Niebagatelną rolę w odkwaszaniu odgrywa magnez, który odkwasza dwukrotnie skuteczniej niż wapno, dlatego często wchodzi w jego skład.
Dolomit, który stosujemy w naszych ogrodach, pochodzi z obróbki kamieni wydobywanych w miejscu takim jak to. Zdjęcia, które oglądacie, pochodzą z kamieniołomu tarnogórskiego, gdzie jeszcze 25 lat temu trwało wydobycie. Wspominam o tym, bo w trakcie prac w naszym ogrodzie bardzo często natrafiamy na zakopane bryły dolomitu. Urządziliśmy z nich już cały skalniak i murek przy płocie. To zdumiewające, jakie skarby można znaleźć w ziemi. Krótko wspomnijmy o roślinach ogrodowych kwaśnolubnych. Naprawdę nie każdej roślinie służy odkwaszona gleba, przeciwnie, w ogrodach uprawia się wiele roślin wymagających gleb kwaśnych. Wyliczę tu rododendrony i azalie, wrzosy, borówki wysokie, żurawiny. Trzeba im stworzyć specyficzne warunki glebowe poprzez zwiezienie gleby kwaśnej, np. torfu, albo chemiczne zakwaszenie. Rośliny z rodziny wrzosowatych korzenią się płytko, pobierają wilgoć i składniki pokarmowe niemal tuż spod powierzchni gleby. W związku z tym warto zapewnić im oddychającą ściółkę i regularnie sprawdzać wilgotność, w razie potrzeby podlewając także zimą. Oprócz tego wszelkie iglaki wolą gleby lekko kwaśne. Mikroorganizmy glebowe także potrzebują odpowiedniego poziomu pH, aby gleba była produktywna. Wytwarzają one próchnicę i przekształcają ją na składniki odżywcze dla roślin. Działa to jak wielki, otwarty układ pokarmowy. Makro- i mikroelementy. Makroelementy to składniki, których rośliny potrzebują stosunkowo najwięcej. Oczywiste są pierwsze trzy: węgiel, wodór i tlen. Mniej oczywiste to siarka, wapń, magnez. W nawozach ogrodniczych niezawodnie znajdziecie azot, fosfor i potas. Dla ułatwienia zawsze opisane stosunkiem procentowym w składzie, w skrócie NPK. Odpowiadają za naprawdę mnóstwo rzeczy w rozwoju roślin, ale chcąc uprościć to do regułki, którą łatwo będzie zapamiętać, umówmy się, że azot odpowiada za zielony burz, za mnogość nowych pędów i liści. Potas sprzyja rozwojowi systemu korzeniowego, a fosfor odpowiada za obfitość kwiatów i owoców. Dodajmy jeszcze, że wszystkie te makroelementy tworzą wspólną układankę i brak każdego z nich jest niezastępowalny, ale najważniejszy dla roślin jest azot.
Formy azotu, którymi możemy karmić nasze rośliny, przedstawiam na tej tablicy. Mamy tu azot w formie amonowej, NH4+, kation zatrzymywany w kompleksie sorpcyjnym gleby, powoli oddający azot roślinom, a także azot w formie azotanowej NO3-, szybko przyswajany przez rośliny, anion, podatny na wymywanie z gleby, wymaga częstego uzupełniania. Trzecia forma to azot amidowy NH2, dostarczany z mocznika, który poprzez hydrolizę rozkłada się na azot amonowy do gleby oraz amoniak, który się ulatnia. Azot amonowy przechowuje się w glebie dłużej, wolniej wpływa na wegetację, więc można podać go do gleby nawet jeszcze jesienią. Dlatego jesienią nawozi się obornikiem. W praktyce ogrodników amatorów azot uzupełnia się nawozami organicznymi, mineralnymi lub łącznie. Niezależnie od formy podania ważne jest, aby nawóz przekopać z podłożem, zakryć go, by umożliwić jak najszybsze związanie poprzez sorpcję i ograniczyć ulatnianie. Zawsze po nawożeniu glebę należy podlać. Mikroelementy to pozostałe składniki mineralne o kluczowym znaczeniu dla roślin, ale pobierane w znacznie mniejszej objętości. Również są suplementowane poprzez nawozy wieloskładnikowe lub obornik. Należą do nich żelazo, bor, miedź, cynk, mangan, chlor i molibden. Kompleks sorpcyjny, bufor. Omówiliśmy już istotne pierwiastki w nawozach, ale cóż by one dały, gdyby gleba nie była w stanie ich w sobie zatrzymać? Tę cechę gleby, zdolność do magazynowania związków, nazywamy kompleksem sorpcyjnym. Jakie składniki mogą go tworzyć? Weźmy na przykład niedopalony węgiel drzewny. Ma on olbrzymią zdolność absorbowania, wiązania substancji chemicznych. Również porowata ceramika. Znamy i wykorzystujemy te mechanizmy w wielu dziedzinach życia. W filtrach wody i powietrza, we wkładach, w których stosuje się węgiel aktywowany, krótko mówiąc, chodzi o różne materie porowate, organiczne i mineralne, które dzięki swojej strukturze mogą chłonąć substancje, jak też zostać zasiedlone przez mikroorganizmy.
Muszle mięczaków, pokruszone kości zwierząt. Wymienione składniki to nie przepis na podłoże dla waszych ogrodów. To składniki celowo umieszczane w glebie przez uprawiające ją plemiona już tysiące lat temu. Można odnaleźć te ślady w badaniach archeologicznych. Dzisiaj raczej poleciłbym wam perlit. Przy okazji to właśnie węgiel, bardzo trwały składnik gleby, jest odpowiedzialny za czarny kolor gleb uznawanych za najbardziej żyzne, choć nie tylko dzięki niemu są urodzajne. Ale ponieważ węgiel jest nieodłącznym pierwiastkiem każdej materii organicznej, to właśnie jego zawartość mierzy się w glebie, żeby ocenić jej zasobność w materię organiczną. Przyjmuje się przelicznik 1 do 2, co oznacza 1% zawartości węgla w podłożu sugeruje 2% zawartości materii organicznej. Z rozkładającej się materii organicznej powstaje próchnica, inaczej humus, tak istotnie wpływający na żyzność. Dlaczego jest to najważniejsza część gleby? Próchnica. To prawda, że próchnica może działać jak nawóz, bowiem zawiera wszystkie te składniki nawozowe, pokarmowe z roślin, z których powstała. Ale to nie tyle nawóz, co raczej magazyn składników pokarmowych. Ponadto próchnica w największym stopniu odpowiada za miąższość gleby, za jej strukturę. Również posiada zdolności sorpcyjne, czasowe. Jest to tak zwana sorpcja wymienna. Najprościej mówiąc, próchnica wiąże nadmiarowe składniki pokarmowe, a następnie je uwalnia. To taka naturalna spiżarnia, bufor, z którego czerpią korzenie roślin. Gdyby nie bufor, nawozy podawane przez ogrodników byłyby szybko wymywane w głąb gleby po deszczu, bo rośliny nie zdążą od razu wchłonąć wszystkiego, a tak, nawóz najpierw jest absorbowany przez próchnicę, a oddawany wtedy, gdy zajdzie na to zapotrzebowanie, to jest kiedy stężenie zmaleje. Bufor sorpcyjny wiąże też trwale metale ciężkie znajdujące się w glebie, co bardzo ogranicza problem zanieczyszczenia środowiska. Ponadto próchnica poprzez ciemną barwę poprawia nagrzewanie się gleby, a to jest bardzo ważne wiosną. Gleby zasobne w próchnicę są bardzo odporne na suszę. Zawartość już 5% próchnicy w glebie świadczy o tym, że jest to bardzo dobra gleba. Próchnicy w glebie nie da się przedawkować, ale zwiększenie jej zawartości powyżej pewnego poziomu nie będzie poprawiało naszych rezultatów. Czy więc zatem warto sadzić rośliny w glebie złożonej wyłącznie z materii organicznej?
Podłoża organiczne. Mamy takie podłoża i śmiało stosujemy je w ogrodnictwie. Są to, od najpopularniejszych począwszy, podłoże torfowe, torf kwaśny lub odkwaszony, lub tak zwane gotowe podłoże zawierające zwykle powyżej 90% torfu, ale też podłoże kokosowe, ziemia liściowa i tak zwane złoto ogrodników, kompost. Czy torf jest idealnym podłożem? Skąd bierze się torf w sklepach? Bierze się z miejsc, które mogą wyglądać tak jak to. Znajdujemy się obecnie na bagnie Bruch, kilkadziesiąt kilometrów na północ od Katowic. Utworzono tu rezerwat przyrody, obejmujący torfowisko, na którym znaleźć można chociażby rosnące w naturze rosiczki. Jak widzicie, torfowisko nie jest kwitnącym ogrodem, bo torf sam w sobie zawiera bardzo niewiele składników odżywczych. Jeśli decydujemy się uprawiać rośliny na torfie, trzeba koniecznie je nawozić. Co innego kompost, nazywany złotem ogrodników, absolutnie nie do przecenienia. Nie wyobrażam sobie prowadzenia ogrodu bez kompostownika. Kompostujemy w nim właściwie wszystko, co się da, a nawet takie rzeczy, które u innych budzą wątpliwości. Choć niektórych chwastów nie ma sensu kompostować. Na przykład mlecze i szafirki nie chcą ginąć. Kompost można robić na zimno lub na gorąco. Szczerze mówiąc, u nas zawsze jest na zimno, czyli na leniucha. Po prostu odpadki zbierają się na kupce, aż mniej więcej po roku zamieniają się w śliczną brązową ziemię z resztkami włókien. Przyznacie, że trudno o prostszy sposób. No, czasami też w ciepłych miesiącach dorzucam aktywator kompostu, tak naprawdę będący nawozem z dużą ilością azotu, no i parę razy zdarzało mi się przerzucić widłami z jednej skrzyni do drugiej. Przerzucanie bowiem przyspiesza kompostowanie. A kiedy już kompost jest gotowy, całymi taczkami wraca na grządki i rabaty. I jest to już zupełnie inne podłoże niż nasze rodzime. Jest pulchne, nie zbija się tak łatwo, można w nim siać, po prostu wspaniałe. Cały film o podłożach można by ograniczyć tylko do robienia kompostu. No i przy okazji rozwiązuje to problem zagospodarowania resztek roślinnych.
Co jeśli własny kompostownik to za mało? Polecam rozważyć ciekawe rozwiązanie, jakim jest zakup kompostu z zakładów oczyszczania miast, gmin. W wielu kompostowniach można otrzymać go za symboliczną opłatą, niemal za darmo. I to w ilości na tony. I to wcale nieprawda, że jest toksyczny, świeci, jest trujący. Jest dokładnie odwrotnie. Zwykle taki produkt, zwany polepszaczem gleby, ma wszelkie potrzebne certyfikaty i badania i wówczas nadaje się nawet pod uprawę warzyw lub, jeśli jest nieco gorszej klasy, tylko pod rośliny ozdobne. Na pewno jest to świetna baza dla ogrodów o słabszych lub nieuprawionych glebach. Wielokrotnie lepsza niż tak zwana ziemia ogrodowa tanio z niesprawdzonych źródeł. Nawozy organiczne. Jeśli jednak chciałbym ograniczyć paliwo zużywane na swoje ogrodnicze hobby i dowozić jak najmniej, ograniczyłbym się tylko do świeżego obornika. To naprawdę robi różnicę w uprawie. Pozwala na osiąganie wymarzonych sukcesów tak w warzywniku, jak przy kwiatach lub owocach. Do tego jest naturalny. Zdecydowanie warty tego, żeby się przełamać. Mówię do ogrodników, którzy mają opory odnośnie zapachu, pochodzenia, kwestii higienicznych. Obornik to taki kamień filozoficzny ogrodów. Ale nawet jeśli nie mamy możliwości, by go zdobyć lub zwieść, a kompostu jeszcze się nie dorobiliśmy lub zużyliśmy już cały, jest jeszcze coś, co warto zrobić i da dobre efekty małym nakładem pracy. Jest to tak zwany zielony nawóz, czyli obsiewanie grządek szybko rosnącymi roślinami po lub przed zasadniczą uprawą w celu ich przekopania z ziemią, żeby się w niej rozłożyły. To szybki sposób na dostarczenie składników pokarmowych i próchnicy. Wysiewa się w tym celu duże ilości gorczycy, łubinu jednorocznego, peluszki, a po kilku tygodniach przekopuje się. Powiedzieliśmy sobie bardzo wiele na temat przygotowania podłoża ogrodniczego, ale niewiele z tych rad odnosi się do ziemi do siewu. To specyficzna sytuacja, kiedy potrzebne jest nam podłoże bardzo lekkie, przepuszczalne, o drobnej frakcji i ze stosunkowo nie za dużą ilością azotu. Ulu, powiedz nam proszę, z jakich składników można zrobić własną ziemię do siewu?
Tak jak wcześniej tu już wspomniałeś, ziemia do siewu musi być lekka, przepuszczalna, Pozbawiona patogenów, tak żeby nasze przyszłe siewki mogły swobodnie się rozwijać i mogły ukorzenić się. I potrzebujemy tak, substrat torfowy z torfu wysokiego odkwaszonego.
To znaczy można zastosować albo torf odkwaszony, albo podłoże kokosowe, tak?
Albo można zastosować albo torf, albo podłoże. Tak. Podłoże kokosowe jest w 100% naturalne, jest wysokochłonne, jest całkowicie pozbawione patogenów, jest biodegradowalne, więc jest bardzo fajną teraz taką alternatywą właśnie do torfu wysokiego.
Alternatywą.
Oczywiście stosujemy perlit, jest to minerał pochodzenia wulkanicznego o białym kolorze. On bardzo nam fajnie napowietrza, spulchnia glebę, a także magazynuje wodę. I również możemy dodać piasku, który nam sprawi, że nasza ziemia do wysiewu będzie przepuszczalna.
Poprosiłaś mnie jeszcze, żebyśmy przygotowali węgiel.
Tak, poprosiłam. I tutaj w moździerzu mamy przygotowany węgiel drzewny i będziemy go używać w postaci proszku, który działa odkażająco i chroni siewki przed chorobami.
Ile mniej więcej?
No tak, w takiej proporcji 4 do 1. No to myślę, że jeszcze trochę możemy. I mieszamy sobie ładnie, tak.
Tak. Ściółkowanie. Mówiliśmy już o składnikach gleby i cennych dodatkach, ale jak zabezpieczyć naszą glebę przed wysychaniem, uciekaniem składników odżywczych i przed chwastami? Nieodzowna będzie ściółka. Ściółka zapobiega jałowieniu, wietrzeniu, erozji słonecznej, sprzyja też namnażaniu się organizmów glebowych, w tym dżdżownic. Ściółka jest prawie zawsze obecna na naszych grządkach. Wyjątek to okres od bezpośredniego siewu do kilkunastocentymetrowych sadzonek. Stosujemy przeróżne ściółki w zależności od celu uprawy, czy to warzywa, czy kwiaty, od tego, czym akurat dysponujemy i od tego, jaki efekt chcemy osiągnąć. Ściółki organiczne są nietrwałe, podlegają rozkładowi, co samo w sobie jest plusem, ale wymaga regularnego uzupełniania materii. Ściółki organiczne podczas rozkładania się pobierają azot z gleby, dlatego raczej nie powinno się ich zakopywać. Mając to na uwadze, stosując je, warto nawozić tak wyściółkowaną glebę nieco obficiej. Z kolei tkaniny ogrodnicze są skuteczne, bezobsługowe i trwałe, ale nie wieczne i stwarzają problem odpadów po zużyciu. Częściej tkaniny ogrodnicze stosujemy pod uprawę krótkotrwałą. Pozostawione na kilka lat w jednym miejscu mogą przyduszać korzenie naszych roślin.
Kamienie wybieramy do rabat ozdobnych, na zmianę z korą iglastą, skoszoną trawą wykładamy grządki warzywne, a słoma jest niezawodna pod truskawki lub warzywa dyniowate. Ziemia całkiem nieprzykryta też może posiadać ściółkę. Mianowicie traktuje się tak jej górną warstwę, którą często się wzrusza, spulchnia i przy tej okazji odchwaszcza. Jak to działa? Różnica gęstości gleby ubitej pod spodem i spulchnionej u góry powoduje, że spodnia warstwa gleby nie oddaje wyżej swojej wilgoci. Spulchniona warstwa łatwo przepuszcza wilgoć niżej, dobrze się nagrzewa, a także, kiedy pojawiają się siewki chwastów, bardzo łatwo się je z niej pieli. Spulchnioną glebę warto przygotować na grządkach do siewu bezpośredniego, ale to też najbardziej polecana ściółka do uprawy róż. Ostatnia rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to kwestia ubijania się podłoża. Jeśli chcemy, żeby nasze wszystkie zabiegi dla gleby poskutkowały wzrostem wymarzonych roślin, zadbajmy o to, żeby nie udeptywać gleby, a przynajmniej tej części, którą uprawiamy. Różnica w plonach na glebie ubitej i spulchnionej to kolosalna sprawa. Nie każdy i nie wszędzie stosuje grządki wzniesione. Jeśli sadzimy rośliny wprost do gruntu, warto zadbać na różne sposoby o to, żeby nikt po nich nie chodził. Dróżki, obwódki, murki, porządne albo tymczasowe, nawet sznurek rozpięty na kilku patykach, pozwolą wyodrębnić taką część uprawianą i zachować tam przepuszczalne, oddychające podłoże. Dziękuję Wam, że dotrwaliście aż do końca filmu. Mam nadzieję, że aspekty, na które dziś zwróciliśmy uwagę, pomogą Wam w dbaniu o Waszą glebę, osiąganiu sukcesów w ogrodzie i życzę Wam jak zawsze udanych plonów. Do zobaczenia.